Hillary Rodham Diane, zdaje się, że jeszcze ma na imię Clinton, kandydatka na prezydenta Stanów Zjednoczonych w przyszłorocznych wyborach prezydenckich. Już to wiemy, bo już to ogłosiła. Nie pierwszy raz próbuje walczyć o fotel najważniejszego i najpotężniejszego człowieka nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale i na całym świecie. Czy pana zdaniem ma szansę
Tak, szansę ma. Przede wszystkim ma ogromne szanse na uzyskanie nominacji, bo mówimy kandydaci na prezydenta, ale to są kandydaci do nominacji na prezydenta, żeby być precyzyjnym.
na kandydata?
Więc jeżeli chodzi o szansę na uzyskanie nominacji, to ma ogromne. Bo ja w tej chwili nie widzę w gronie Partii Demokratycznej, wśród ambitnych polityków demokratycznych, którzy będą również ubiegać się o tę nominację, choć niewątpliwie się pojawią, ale nie są to jacyś znaczący oponenci, przeciwnicy, którzy mogą zagrozić Hillary uzyskanie tej nominacji. Ale jest druga faza.
No ale w 2000... Przepraszam, zatrzymajmy się na tej pierwszej, panie profesorze, bo w 2008 roku Barack Obama wygrał wybory prezydenckie, ale na początku też nie był postrzegany jako faworyt. Jakiś taki mało znany kandydat z Illinois.
Nie, oczywiście, jeżeli wspomniał pan te poprzednie wybory, po pierwsze o walkę nominacji Partii Demokratycznej kandydata na prezydenta tej partii walczyło kilkanaście osób. To była rzeczywiście ostra rywalizacja. I układ sił się zmieniał. Hillary Clinton w pierwszej fazie tej kampanii prowadziła nawet, zebrała więcej głosów elektorów, którzy wybierają, bo to kolegium elektorskie wybiera przecież nie wyborcy, <laughs> tylko kolegium elektorskie wybiera prezydenta. I dopiero na finiszu Barack Obama pokonał ją, zebrał więcej delegatów na konwencję i wtedy on uzyskał tę nominację. Tegorocznie, czyli w przyszłorocznych wyborach, ściślej rzecz biorąc, bo wybory będą dopiero w listopadzie przyszłego roku, wszystko wskazuje na to, że ona nie będzie miała rywali w prawyborach. I dlatego też wcześnie zaczęła tą kampanię, wyjątkowo wcześnie, bo pamiętajmy, że ona już dziś, w tej chwili, kiedy rozmawiamy, ona już jest w stanie Iowa od wczoraj, a stan Iowa jest pierwszym stanem, który ma pierwsze prawybory, a potem New Hampshire, potem jest Południowa Karolina i Nevada w tej kolejności. I ona już zaczęła bardzo intensywnie zabiegać o poparcie i o głosy. I myślę, że w tej fazie ona nie będzie miała rywali i poważniejszego problemu z uzyskaniem nominacji Partii Demokratycznej. Natomiast w tym ostatecznym wyścigu, który zacznie się pierwszy poniedziałek września przyszłego roku, w tej fazie końcowej z jej rywalem, nie wiadomo kto nim będzie, z Partii Republikańskiej, to może być problem.